To co? Stać mnie na tą Afrykę? I ile to w ogóle kosztuje? Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, czołóweczka i lecimy dzisiaj z tematem, czy Zanzibar jest tani? A zresztą zobaczycie. Hej, witam Cię, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, na kanale Wujka Porady. Dzisiaj będzie parę porad, w sumie to nie porad, będzie parę informacji, którym się chciałem z Wami podzielić. 2 miesiące byłem na Zanzibarze, za chwilę, za 2-3 tygodnie będę z powrotem. No i często zadajecie mi pytanie, jak to zorganizować. Pytacie się też, czy Zanzibar jest drogi, czy nie. Taram! Dzisiaj Was zaskoczę, bo nagrałem już parę filmów. Nagrałem film o internecie na Zanzibarze, czy warto wynająć swój samochód, co z tą policją. Zapraszam, linki wstawię pod tym filmem. I czy warto wynająć swój dom. Dzisiaj oczywiście, jak wstawię ten film, podzielę się z Wami pewnymi informacjami. Na pewno ktoś się znajdzie, bo zawsze, przepraszam, znajdują się tacy ludzie, którzy wow, to nieprawda, bo mówisz to i tak dalej. To są moje doświadczenia i moje przeżycia. Wy możecie inaczej odbierać rzeczywistość i na pewno ją inaczej odbieracie, więc co? Zaczynamy. Wuja z Porada opowie Wam, jak jest na tym Zanzibarze. Okej, w ogóle tak naprawdę powiem Wam szczerze, że to w sumie nie chodzi o Zanzibar, tylko o jakąkolwiek podróżowanie, o formę podróżowania. Kiedyś bym powiedział, no bo jak zaczynałem swoje podróżowanie, oczywiście zagraniczne, bo dzisiaj mówimy o podróżowaniu zagranicznym, a ruszyłem do Egiptu, więc co, kupiłem sobie wycieczkę w Itace i taka nie sponsoruję tego, <laughs> obrońcie Panie Boże. Kupiłem sobie w Itace, pojechałem, byłem zadowolony. Po jakimś czasie x tych wycieczek z Itaką, potem zacząłem nurkować, więc jechałem z jakimś centrum nurkowym. Potem pojechałem z moją żoną pierwszy raz, sami zrobiliśmy wyjazd do Tajlandii. I tak powoli, powoli, powoli gdzieś robimy to teraz razem wspólnie z grupą. I dzisiaj właśnie chciałem o tym opowiedzieć. Więc ja dzisiaj uważam, że jeśli ktoś podróżuje sam z plecakiem i uważa, że ci, co podróżują, jadą do hotelu all inclusive, są złamasami, to uważam, że to nie jest tak. Ktoś lubi podróżować z plecakiem i jechać jakimś lokalnym pojazdem, a ktoś lubi jechać klimatyzowanym z hotelu. Uważam, że każde poznawanie, nawet takie czy takie, zgodnie z naszą percepcją są ok. Dobra, wuja Porada jak zwykle się rozgadał. No to co? Patrzcie się, bardzo się dobrze przygotowałem. Jest nasza kochana Afryka. I zrobię takie, w cudzysłowie, dwie, a w sumie trzy drogi tego podróżowania po tej Afryce. No to pierwsza to jest biuro podróży.
Czy biuro podróży jest droższe niż samemu? To zależy. Jeśli jesteście ogarnięci i zależy co chcecie, to często jest tak, że biuro podróży rzeczywiście jest zdecydowanie drogie, ale jeśli ktoś jest nieogarnięty, to się okaże, że może wydać więcej niż biuro podróży. Biuro podróży zapewnia Wam bardzo dużą opiekę, bo tak naprawdę opiekuje się z Wami już na lotnisku. Tak było zawsze, jak podróżowałem z Itaką. Opiekuje się z Wami na lotnisku, odbiera Was człowiek z karteczką, zawozi Was, jest transfer, tłumaczą. Czujecie tą opiekę i uważacie, że nie jesteście sami. Dobra. I za to musicie zapłacić więcej pieniążków. I to jest po prostu okej. Patrzyłem sobie dzisiaj w internecie, posłużyłem się 2 tygodniami. Ile kosztuje w miarę okej hotel, nie będę wymieniał nazwy, bo patrzyłem na stronie Itacy i taki 2 tygodnie, jest jakaś taka średnia cena, to jest 7600 zł, to jest wersja all inclusive. No i co? Generalnie macie bilet, macie hotel, macie też jedzonko, więc generalnie rzecz biorąc mógłby być to całkowity koszt. No nie jest to całkowity koszt, bo do tego musicie dodać wycieczki, do tego musicie dodać jakieś lokalne jedzenie, jeśli oczywiście macie chęć poznawania w ten sposób jakiegoś miejsca. Więc dojdą Wam, do tego musicie dodać jakieś tam, nie wiem, jak to się mówi? Suweniry, prezenty <laughs> i tak dalej. No i teraz wychodzi, że na 2 tygodnie moim takim skromnym przeliczeniu, czyli jak dodacie sobie wycieczki, często też w hotelach te wycieczki są zdecydowanie droższe niż byście kupowali sami. Myślę, że jeśli będziecie podróżować z biurem podróży, to jeśli jedziecie 2 tygodnie, to na jedną osobę zamkniecie się w kwocie gdzieś około, o kurde, zmieniamy pisaka, nieprofesjonalne przygotowanie. Myślę, że zamkniecie się w kwocie 8500 do 10 tysięcy złotych. Czy to jest dużo, czy nie? Nie wiem, rozważcie po prostu sami. Okej, czy macie duże bezpieczeństwo, możecie pisać reklamacje, etc. i tak dalej, i tak dalej. 2 tygodnie na Zanzibarze moim zdaniem będzie się kształtowało w wysokości 8,5 tysiąca do 10 tysięcy, w zależności ile tego będziecie wydawać, bo równie dobrze możecie tam pojechać, już nic nie wydawać, chodzić samemu i nie wiem, chodzić tylko na plaży i wyjdzie Wam powiedzmy jakieś tam 7600 zł. Mamy to. Druga formuła to jest taka, że sami sobie szukacie lotu. Boże, żadne pisaki nie piszę. <laughs> Sami sobie szukacie lotu. Sami sobie szukacie na przykład na platformie Bookingu albo też innych na platformach noclegu.
Czy jakiegoś hotelu, hostelu, w zależności od tego. I to, co dzisiaj patrzyłem, loty kształtują się w wysokości gdzieś od 2500 zł do tam 3200, z tego co dzisiaj widziałem. To jest lot. Ok. Noclegi w zależności od tego, jaką formułę wybierzecie, bo jeśli wybierzecie formułę tak naprawdę mieszkania jakiegoś tam wspólnego, wam to nie przeszkadza, bo chcecie mieć fajne, fajne miejsce, jakieś tam, mówię, jakieś fajnych miejscowościach, żeby było dosyć blisko do morza, tfu, do oceanu, <laughs> przepraszam, to jest Ocean Indyjski, mylę się ciągle. Z tego co patrzyłem, to spokojnie w takim wieloosobowym ze śniadaniem pokoju na 2 tygodnie znajdziecie ofertę za, to piszę plus, 900 do 1000 tam 100 zł. Widziałem takie oferty. To nie jest żaden problem, znajdziecie sobie. Jeśli, czyli w tym przypadku, i tu macie śniadanie, czyli w tym przypadku nam wychodzi 3000, powiedzmy 400 zł. No i w takim układzie, jeśli macie all inclusive, też już troszeczkę inaczej podróżujecie. Jeśli przez te 2 tygodnie spokojnie na wycieczki i na jedzenie, moim skromnym zdaniem, wydacie jakieś około 2000 do 3000 zł. Czyli co? Wychodzi nam 5400 lub 6400 zł. Ok. Mieszkanie w wielopokoju. Jeśli wybierzecie opcję z pokojem na przykład dwuosobowym, będziecie w dwóch, to do tej ceny musicie doliczyć gdzieś jakieś, powiedzmy sobie, nie więcej, moim zdaniem 1000 zł. Czyli tak naprawdę około 7400 zł jesteście w stanie wydać na jedną osobę. To są oczywiście moje kalkulacje. No i jak gdyby najtańsza wersja, czyli ok, lot 2,5 tysiąca, jeśli macie dużo czasu, no to wiadomo, że będzie taniej, bo będziecie więcej się przesiadać, etc. Będziecie się przesiadać, przepraszam, <laughs> będziecie się przesiadać. No załóżmy, że jest te 2,5 tysiąca złotych. I teraz najtaniej, czyli albo się z kimś zgrupujecie, wynajmiecie jakiś pokój, albo będziecie mogli sobie wynająć jakiś naprawdę, naprawdę, w sumie to już mi jest potrzebne. <laughs> Okej, wynajmiecie sobie gdzieś najmniejszy, najtańszy z tego, co widzieliśmy, jak byliśmy, to na przykład dwupokojowy, <laughs> dwie osoby w pokoju, w miarę okej warunkach tak naprawdę, można było kupić spokojnie już za 500 dolarów na miesiąc, czyli 250 dolarów na miesiąc od osoby. Jeśli Podzielimy sobie to na pół, to myślę, że gdzieś to będzie jakieś 100, 400, to myślę, że jesteście w stanie to kupić za jakieś powiedzmy 500 zł. Spokojnie kupicie na 2 tygodnie nocleg za 500 zł. Czyli tak naprawdę mamy bilet, nocleg, mamy 3000. No i teraz oczywiście to jedzenie, o którym mówiłem, w zależności od tego, jak jecie, bo to jest, czyli jest gdzieś około 2000 zł, czyli wychodzi nam jakieś 5000 zł za 2 tygodnie. Co z tym jedzeniem? W zależności gdzie jecie. Czy robicie sobie tu na przykład, jak będziecie mieszkać w jakimś domu, czy się razem gdzieś tam wspólnie zrzucicie, no to wiadomo, że możecie chodzić sobie do lokalnych sklepów, kupować, sami gotować. W zależności od tego, jak chcecie. Ceny tak naprawdę są bardzo zbliżone do Polski. Ja często się łapałem na tym, że mówię, o Boże, jak tu jest drogo. Okej, ale ile kosztuje pizza w Sopocie z widokiem na ocean i z wypiciem piwa? Też zapłacę 60 zł, tam też takie pieniądze będę płacił. Oczywiście są produkty, Afryka jest trochę innym krajem, a Zanzibar tym bardziej jest innym krajem, jest wyspą, więc te towary są tam dostarczone drogą morską, więc owoce lokalne, które są dostępne, są zdecydowanie tańsze, na przykład żółty ser, jakieś rodzaje mięsa, czy nawet alkohole, one są zdecydowanie droższe, one mogą być droższe niż u nas w Polsce. Więc tak naprawdę ile wy wydacie na jedzenie, to zależy tak de facto do Was. Czy można tanio sobie funkcjonować? Myślę, że spokojnie można tanio funkcjonować na Zanzibarze, tylko pytanie, jak chcecie spędzać ten czas i na ile wydawać. Transport możecie wynająć sobie, tak jak my robimy, wynajmujemy po prostu swój samochód na miesiąc. Kwota jest około 300 dolarów, czyli tak naprawdę 1200 zł. No, wydaje się, że bardzo dużo, ale jeśli macie grupę na przykład na 5 osób, czy tam 9 osób, jak podzielicie, to jest taniej, taniej niż na przykład wynajmować taksówki. Oczywiście można jeździć lokalnym transportem, który kosztuje 1000 ich tanzańskich szylingów, 1000 to jest złoty 80, więc wszystko zależy od Was. Kochani, ja zachęcam Was przede wszystkim do podróżowania i nie mówię, że biurem podróży jest kicha, bo to jest nieprawda. Jeśli dzisiaj jesteście gotowi, żeby podróżować biurem podróży, spoko. Jeśli dzisiaj musicie płacić za to, żeby ktoś Was pilnował, też jest ok. Jeśli macie taką przestrzeń, żeby samemu sobie złożyć, spoko. Jeśli jedziecie już na totalnym hardkorze, też super, bo też tak się da. Ja jednak jak podróżujemy gdzieś tam razem, to grupujemy się, bo jednak w grupie jest taniej, to znaczy się, jak kupujemy wycieczki, na przykład jeśli coś kosztuje tam normalnie 80 dolarów, to jak my sobie wtedy dzielimy to na grupę ośmioosobową, to nas wychodzi po 9 dolarów, bo jeszcze mamy upust i tak dalej. Czy Zanzibar jest tani? To wszystko zależy od Ciebie, jakie masz podejście do życia.
Ja uważam, że warto jest zwiedzać i poznawać inne kultury. Bo teraz ktoś też często mówi, że nie stać mnie na Zanzibar i tak dalej. To jest gówno prawda, bo to jest kwestia wyboru. Jak odkładasz pieniądze, na co odkładasz pieniądze, jeśli palisz papierosy, no to w ciągu roku przepalasz co najmniej miesiąc takiego Zanzibara albo każdej innej miejscówki na świecie. Jeśli, nie wiem, pijesz alkohol, jeśli wybierasz rzeczy, jeśli musisz mieć fajniejszy samochód, za który musisz co miesiąc płacić leasingu, tam, nie wiem, 2000 zł, to są nasze wybory po prostu. To wszystkiego dobrego, zapraszam do poznawania Afryki. Są jeszcze wolne miejsca, żeby z nami podróżować. Chcesz poznać koszty, wejść na wydarzenie. Te koszty są bardzo zbliżone do tego, co tutaj powiedziałem w tej wersji tak naprawdę, czyli gdzieś kształtują się koło 5-6 tysięcy złotych od osoby. My dzielimy się już wiedzą, którą zdobyliśmy, będąc 2 miesiące. Buziaki. A i subskrybujcie kanał, jeśli oczywiście Wam się podoba to, co mówię. Jeśli nie, no to po prostu go nie subskrybujcie. Dziękuję, buziaki. Pozdrawiam Was z Afryki. To coś dostałem od pana. W Afryce wymieniliśmy się za różaniec. On mi dał to, a ja mu dałem różaniec. Także można też robić fajne deale. Buziaki, cześć.